Minister Funduszy i Polityki Regionalnej Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz zapowiada projekt ustawy, która ma wymusić na deweloperach ujawnianie cen sprzedawanych mieszkań. Chodzi o to, żeby na rynku nie było uprzywilejowanych graczy i żeby każdy zainteresowany zakupem mieszkania mógł bez przeszkód porównać oferty nieruchomości u konkretnych deweloperów w tym miejscu, w którym jest zainteresowany zakupem. Warto dodać, że spora część deweloperów nie podaje na swoich stronach internetowych cen konkretnych mieszkań, zapraszając do indywidualnego kontaktu. A to sprawia, że porównanie ofert jest trudniejsze, zajmuje dużo więcej czasu, no i też wiele osób po prostu zniechęca. Deweloperzy stosują tę metodę, żeby odsiać tych, którzy tylko przeglądają oferty, od tych, którzy są naprawdę zainteresowani, no i oczywiście mają na zakup mieszkania pieniądze. Oprócz tego jest to też element strategii negocjacyjnej, który pozwala na modyfikowanie cen w zależności od profilu czy zainteresowania konkretną nieruchomością.